Zimowa pogoda zaczyna nas rozpieszczać. Tydzień zapowiada się bardzo zimowo, bardzo mroźnie, więc w imieniu Ośrodka Sportu i Rekreacji w Goleniowie zapraszamy wszystkich miłośników łyżew na specjalnie dla nich przygotowane sztuczne lodowisko.
Jak co roku, atrakcji będzie mnóstwo. Skorzystanie z lodowiska od poniedziałku do niedzieli, do południa korzystają szkoły. Tak, według harmonogramu po południu tu już jest udostępnione lodowisko dla ogółu. Mamy ślizgawkę rodzinną, tak, czyli mama, tata i dzieciątko, czy dziecko. Opłata jest ulgowa. Zaczynamy tak uroczyście z atrakcjami 6 grudnia na święto Mikołaja. Będzie Mikołaj. No, postaramy się też jakieś małe atrakcje zrobić. No i mamy jeszcze w zanadrzu kilka takich niespodzianek, ale nie chcemy wyprzedzać faktu. No, chcemy, żeby dzieciaki, osoby, które tu będą korzystać z lodowiska, i dzieci, i dorośli czuli się dobrze. Mam nadzieję, że pogoda nam dopisze, że będziemy udostępniać to lodowisko tak jak chcemy, tak od poniedziałku do niedzieli. Aktualnie na stanie mamy 120 par łyżew. W tym roku też również dokupiliśmy nowe łyżwy, stare naostrzyliśmy, wydezynfekowaliśmy, także jak najbardziej łyżwy, kaski, pingwinki są do dyspozycji osób, które będą chciały z tego skorzystać. No to jest taka w sumie teraz w zimie jedyna atrakcja. Patrząc na wczorajszy pierwszy dzień, wprawdzie to był otwarcia lodowiska, ale po ilościach osób to naprawdę wczoraj odwiedziło bardzo dużo osób. No i spodziewamy się, że tak będzie. W zeszłym roku byliśmy bardzo zadowoleni, bo naprawdę przerosło nasze oczekiwania, ilość osób korzystających z lodowiska i taką mamy nadzieję, że w tym roku tak będzie.
Cześć dziewczyny, jak się nazywacie?
Ja Ola.
Ja Pola.
Adela.
Który raz jesteście w tym sezonie na łyżwach?
Pierwszy.
Pierwszy.
I jak wam się podoba?
Super.
Lodowisko dobrze zmrożone?
Tak.
Tak.
Wrócicie?
Tak. Zapraszamy na lodowisko w Goleniowie.
Widzimy, że świetnie pan daje sobie radę na łyżwach. Jak długo pan jeździ?
Jeżdżę już od 30 lat, proszę pani.
Często pan bywa na lodowisku w Goleniowie?
No, staram się raz w tygodniu przynajmniej być.
I czy ma pan własne łyżwy, czy wypożycza?
Nie, no mam własne. Ale tutaj oczywiście można wypożyczyć sobie, jeżeli ktoś nie ma.
Dziękuję.
Dziękuję.